Właśnie trwają zawody piłkarskie, Niemcy, Hiszpania. Chyba padła nawet bramka, a ja przekażę wiadomości, które nie są wesołe. Od dwóch miesięcy Hiszpania całkowicie wykluczyła załatwianie numerów nie przez upoważnienie notarialne. Do tej, do tej pory było to super ułatwienie, bo ktoś z Polski wysłał upoważnienie, czy ktoś tu przyjechał na jeden dzień i zostawił upoważnienie. No ale niestety już czegoś takiego nie ma. Po drugie, co już wspominałem na jakimś filmie, hakerzy przejęli kontrolę nad kolejkami. Ja już czwarty tydzień nie mogę zdobyć żadnej. Owszem, mogę sobie gdzieś tam pojechać typu trzysta pięćset kilometrów do jakiegoś miasta i tam ewentualnie dostanę numer nie. Ale osoba, która ten numer ma otrzymać, musi być osobiście. Także jest troszeczkę pod górkę. Jedyną dobrą wiadomością, każdy może kupić mieszkanie bez numeru nie, jeżeli notariusz nada tak zwany numer tymczasowy fiskalny i w tym momencie można kupić i jest pół roku na zdobycie numeru nie. Czyli jest to tak zwany N I F temporal. Na razie tyle z wiadomości. Będę informował na bieżąco. Żyję jeszcze, jak widzicie, nadal nie, nie wrzucam filmów. Nie ma po prostu czasu, nie ma produktu. Pozdrawiam z Hiszpanii, z zapakowanej po brzegi. Idę wydać mieszkanie. Muszę przejść prawie kilometr pieszo z kluczami, bo nie ma gdzie zaparkować. Tak mniej więcej to wygląda.